Czy stunt istnieje? Czy stunt przeżyje próbę czasu i jakie są jego dalsze losy? O tym dzisiaj będę Wam opowiadał. Nazywam się Kamil Kobedzowski i stuntem zajmuję się od 15 lat już ponad. I po ostatnim wyjeździe do Barcelony mam pewne przemyślenia, o których chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. MTB Stunt w Polsce znany jest jako dyscyplina, albo zasadniczo hejtowana zajawa, <laughs> która polega na tym, aby jeździć na jednym kole, na przednim, na tylnym, na placu i wykonywać jak najciekawsze triki, żeby jechać jak najlepiej, bardziej efektownie. No i robimy też akrobacje, czyli jazdę na dwóch kołach, gdzie na przykład jedziemy na kierownicy, stojąc na rękach, stojąc na siedzeniu na kierownicy w różnych pozycjach. Chodzi o to, żeby robić to jak najbardziej efektownie, jak najbardziej kreatywnie. W ten sposób mierzymy się na zawodach. Najbliższe zawody już przedostatni weekend sierpnia w Bielsku Białej. I od razu Was serdecznie z tego miejsca zapraszam do zapisywania się. Gdy będę to publikował, już mam nadzieję, że zapisy będą aktywne. Tak, na zawodach oceniamy się w czterech kategoriach: wheelie, stoppie, akrobacje, styl. Oprócz wspomnianych trików na tylnym, na przednim kole i akrobacji, oceniamy również styl zawodnika, czyli jak łączy te triki po prostu ze sobą, jak jeździ płynnie, czy przechodzi z triku do triku, jaki ma luz, jak rusza się na rowerze, bo to, jak się zachowujemy na rowerze, to też ma duże znaczenie. I tak, to daje nam sumę punktów, która wyłania najlepszego zawodnika. Tak to wygląda w Polsce. Podobnie wygląda to w Indiach, w Bangladeszu, co ciekawe, czyli w krajach bardzo oddalonych od Polski. Między innymi z tego względu gościliśmy trzykrotnie reprezentację Indii na tych zawodach. Już wiele lat temu, można powiedzieć. W tym roku chciał zawodnik z Pakistanu do nas przybyć. Niestety ze względu na problemy w kwestii niestabilności wojennej, że tak powiem. No tutaj dużo gadać po prostu. Wiecie jak jest, jest wojna w tamtych częściach, więc niestety to się nie powiedzie w tym roku.
Ale tak wygląda stunt riding w Polsce i daleko, daleko w Indiach, w Bangladeszu. I kilka dni temu byłem właśnie w Barcelonie na zlocie, który nazywany jest Bike Storms. Tam jest inny świat, można powiedzieć. Teoretycznie chłopaki i dziewczyny śmigają tam też na jednym kole. Teoretycznie wygląda to podobnie. Główne założenie, czyli triczkowanie, jazda na jednym kole jest podobna. Jednymi z najbardziej istotnych trików są skoki na tylnym kole, właśnie przez dynamiczne przeskakiwanie na siedzenie, na pegi, różnego typu skoki na kierownicę. Tam to króluje. Ale główną różnicą jest to, że oni to lubią robić na ulicach. Jeżdżą, ale zwiewa mnie wiatr. Jeżdżą na ulicach między samochodami często i lubią też mocno swerwować, czyli mijać w ostatniej chwili jakieś przeszkody. Wiadomo, jest to mega też widowiskowe, trudne, ale też bardzo, bardzo niebezpieczne. Więc to jest taka główna różnica. I tak, jak się to odnosi do tego, w jaki sposób się stunt riding ma swoją kontynuację. Myślę, że takich korowych stunterów, można powiedzieć, nie będzie zbyt wielu nadal w Polsce. Gdyż, aby być, można powiedzieć, takim proper stunterem, czyli stunterem z krwi i kości, rzeczywiście ogarniać cały szereg trików i móc uczestniczyć w zawodach i konkurować na wysokim poziomie, no to trzeba rzeczywiście poświęcić bardzo dużo czasu, siły, treningów, aby na to, żeby rzeczywiście ten poziom jazdy podwyżyć, aby osiągnąć taki poziom jazdy, który będzie naprawdę wysoki, topowy. A jazda na jednym kole, taka po ulicy, śmiganie sobie, jest jednak dużo, dużo prostsze dla, tak powiedzmy, większości osób. Bo jak już się raz nauczymy jazdy na jednym kole, no to taka jazda między samochodami, czy po prostu luźna guma, jak my to czasem mówimy, jest dużo bardziej osiągalna. Nie trzeba katować trików na przednim kole, nie trzeba katować akrobacji. O, walczę z wiatrem. <laughs> I co tu jest ważne? Uj, muszę opanować, bo tutaj jestem na zawietrznej. I co tu jest ważne? Ważne jest to, że jeżdżąc szybko na jednym kole między samochodami mamy więcej adrenaliny, więcej fanu, takiego tu i teraz. Nauczymy się tylko jazdy na jednym kole, troszeczkę dodamy prędkości, troszeczkę ruchu ulicznego i tam wszyscy mają na to zajawę. Wszyscy się tym jarają, bo jest właśnie ta adrenalina, taki dreszczyk emocji, ryzyko, co bardziej pociąga młodych. I dlatego w to idą, myślę, mocniej. Dlatego bikelife i jazda tego typu mocno rozwija się w dużych ośrodkach miejskich, właśnie w Londynie, w Barcelonie, w różnych miastach europejskich, no i też wiadomo we Stanach Zjednoczonych. A u nas takich właśnie stunterów jako takich jeszcze tego typu wielu nie ma. Ale już widziałem, że w Szczecinie się pojawiła cała grupa chłopaków, którzy śmigają właśnie dokładnie taki styl jazdy jak bikelife, tak? Czyli śmigają właśnie na kole ulicami, między ludźmi. I myślę, że będzie ich coraz więcej, bo jednak ta dostępność tego typu jazdy, tego typu umiejętności jest jeszcze lepsza, więc dużo osób może zainteresować się tym tematem i po prostu sobie chillować w ten sposób na kole po mieście. Okay. Tutaj muszę przejechać teraz w odpowiednim kierunku, bo mi się tutaj dróżka zmienia. Dobra, polecimy teraz drogą, ale na szczęście ona nie jest mocno uczęszczana. Bo tak, ja nie lubię jeździć drogą. Często o tym mówiłem w rozmowach z ludźmi, czy też w wywiadach, że ja osobiście nie jestem zwolennikiem jazdy w mieście. Ale chciałem tego spróbować i dlatego też byłem na Bike Storms w Londynie, teraz w Barcelonie, żeby zobaczyć ten vibe tego, jak oni tam jeżdżą. I mogę powiedzieć teraz, już po tym kolejnym wydarzeniu, że naprawdę rozumiem, dlaczego to jest fajne, dlaczego tak dużo osób śmiga w ruchu ulicznym i się tym cieszą, tym się jarają. No bo rzeczywiście te emocje są nie do podrobienia. Jazda grupą przez miasto, To jest naprawdę coś niesamowitego. Takie troszeczkę na ryzyku, <laughs> na granicy prawa czy właśnie bezpieczeństwa. Robi to naprawdę robotę. Dlatego tym bardziej twierdzę, że w Polsce ten kierunek będzie się rozwijał. Mimo że jak na razie nie wyobrażam sobie, aby policja na to pozwalała, aby ludzie <laughs> pozwalali nam śmigać na jednym kole między samochodami i ulicami. Ale i w Barcelonie, i w Londynie też nie ma na to jakiegoś zezwolenia. Policja też się zainteresowała, jak śmigaliśmy na czerwonym świetle przez ulicę. Finalnie nie ponieśliśmy żadnych konsekwencji, no bo jechała cała grupa, przejechaliśmy raz i że tak powiem, był spokój. Ale na pewno tego typu jazda nie będzie aprobowana przez władzę i szeroko jakby przez ludzi. Tak, zaraz mogę spotkać się tak samo z reakcją kierowców. Mogą zaraz trąbić na mnie, no bo na dobrą sprawę jazda po ulicy no jest bardziej niebezpieczna. Nie jest czymś, co ludzie po prostu lubią, tak? Do czego są przyzwyczajeni. Ja zawsze wolałem śmigać na placach, gdzie nikomu nie przeszkadzam, nie ma ludzi wokół, mogę skupić się na skillowaniu, po prostu łapaniu skilla, a jazda po ulicy zawsze była czymś, co po prostu stwierdzałem, że właśnie przeszkadzam innym. Delikatnie do tego zmieniam stosunek. Ale tak, ale wiem, że wiele osób będzie na to reagowało bardzo negatywnie. Dobra, wjadę sobie tutaj na ścieżkę rowerową. Zrobię sobie taką pętelkę. Na ścieżce będzie dużo przyjemniej i bezpieczniej. Up. Dobra. Let's go. Jeszcze łyk wody. Coś mi się tutaj zaświeciło, <laughs> ale nie widzę co.
Rozgadałem się pewnie, ale podsumowując, stunt riding będzie istniał, tylko pewnie w zmienionej troszeczkę formie, będzie ewoluował. Wiem, że są chłopaki, którzy mocno cisną triki i nadal ich jara to, żeby mocno po prostu się rozwijać, jeśli chodzi o umiejętności, ale to będą jednostki. To będą jednostki, które rzeczywiście są bardzo zmotywowane, mają samozaparcie o też szczególnych cechach, myślę, a jednak większość osób, która będzie zainteresowana jazdą na jednym kole, wybierze raczej bardziej luzacki tryb, luzackie podejście, czyli żeby sobie po prostu śmigać raz na czas na jednym kole, bez jakiegoś skillowania i takie przejazdy przez miasto, bike, czy zloty bikelife, czy rideouty będą coraz bardziej, myślę, że popularne. No ale cóż, ja będę jeździł po swojemu. <laughs> Na pewno. Yo. <laughs> Fajnie, że ludzie nadal pozytywnie reagują. Tak. Ja na pewno będę kontynuował jazdę po swojemu. Nie przestanę gdzieś rozwijać się w swoich rejonach, czyli na przykład switchback wheelie, które jest takim trikiem, którego po prostu uwielbiam robić i chcę się rozwijać w tym, w czym czuję się dobrze. Ale najpewniej też jazda po ulicy gdzieś będzie wchodziła w grę i rozwój ogólnie takiej społeczności bikelife w Polsce myślę, że też jest dobrym kierunkiem. Bo generalnie założenie tych ruchów jakby rowerowych jest takie, żeby po prostu robić coś fajnego, coś, co odstresowuje, coś, co odciągnie nas od telefonu, komputera i pozwoli się w pewien sposób uwolnić. No bo takie właśnie jest uczucie, gdy jedziemy na jednym kole. Więc tak, śmigajcie na jednym kole, róbcie swoje, ale niekoniecznie przeszkadzajcie innym. Róbcie to z głową, w kasku i będzie zajawa. No i Was zapraszam jeszcze raz do zapisów na zawody MTB Stunt Grand Prix w Bielsku Białej. Oczywiście, jeśli czujecie się na siłach, W tym roku dwóch najważniejszych konkurentów i liderów stawki od lat, czyli Waldek Kukurowski i Szymon Chruszcz, odpuścili start, skończyli z karierą w startach, w zawodach, ze startami w zawodach, więc jest to pole do popisu dla młodych, więc myślę, że można zgarnąć fajne nagrody, będą nagrody finansowe, rzeczowe, więc myślę, że warto wziąć udział w tak niszowej konkurencji jak MTB Stunt. Pozdrówki i z fartem. Siema. A no i mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Jednak gadanie do kamery i jednocześnie jazda na jednym kole po drodze jest ciężka. Jeśli chcielibyście więcej takich materiałów, to dajcie znać. Myślę, że przy kolejnym już będzie mi łatwiej gadać. <laughs> Do zobaczenia, yo.